Cześć wszystkim, z tej strony Bartek Niecikowski i dzisiaj zrobimy podsumowanie Premier League, a myślę, że najlepszą osobą do tego będzie brat Kevina De Bruyne.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Aleksander Chmarycz, jestem bardzo dumny z mojego brata.
No więc tak, myślę, że nie będziemy tutaj za bardzo omawiać i jakichś tam wniosków o samej Premier League mówić, tylko po prostu zaczniemy od jedenastki sezonu naszym zdaniem i zaczynając od pozycji bramkarza, u mnie jest to Nick Pope z Newcastle United.
Dawid De Gea, złota rękawica Premier League.
No ja tak uznałem, że złota rękawica w Premier League jest dawana nie za osiągnięcia bramkarza albo za taką ocenę typowo, tylko za ilość czystych kont, a bardziej w tym sezonie, jeśli chodzi o United, to monolit stworzony przez Varana i Martineza spowodował to, że to David De Gea jest posiadaczem złotej rękawicy za ten sezon.
To jest.
A jeśli miałbym tak jednego bramkarza wyznaczyć, który naprawdę zrobił różnicę, no to bym wskazał na Nicka Pope'a, bo defensywa Newcastle, wiadomo, wszyscy wiemy, że była niesamowita, ale Nick Pope był bardzo ważną postacią, bo bronił bardzo dużo expected goals, a przede wszystkim można też mówić o kandydaturze Aarona Ramsdale'a z Arsenalu, ale zdarzały mu się też momenty, w których trochę zawodził.
A jeszcze swoją drogą, jeszcze jak poruszyłeś temat Varana i Martineza właśnie, warto też zaznaczyć, że cały United zaczyna funkcjonować jako monolit, także rzeczywiście cała drużyna przyczyniła się do tej trzeciej pozycji w lidze, także dzięki Erikowi ten Hagowi, który pierwszy sezon w United spędził ostatnio, no powiem Ci szczerze, że robi to w końcu wrażenie i dobrze oglądało się mecze Czerwonych Diabłów.
Nie no, fajne to top 3 United. Myślę, że też na samym początku chyba się nikt nie spodziewał, że United po tym swoim bardzo słabym początku i jak to wyglądało, że przyszedł Erik ten Hag i miał bardzo duże problemy z tym ustawieniem tego wszystkiego. Tak koniec końców naprawdę myślę, że kibice Czerwonych Diabłów są zadowoleni i myślę, że napawają się optymizmem przed najbliższym sezonem, bo najważniejsze będzie wzmocnienie napastnika i myślę, że z bardzo dobrą dziewiątką United może walczyć o miejsce w top 2, chociaż wiemy, że jeśli chodzi o Premier League, to te top 2 jest trochę, trochę za wysoko dla reszty.
Tak, na pewno w przyszłym sezonie będą mieli o co walczyć. Też wiadomo, że mieli wzloty i upadki. Początek był słaby z Brighton, mecz z Brighton, mecz z Liverpoolem chociażby, ale potem ściągnięty Casemiro zrobił robotę w środku pola, myślę, i rzeczywiście w przyszłym sezonie mogą liczyć już na konkretne trofea.
Dobra, przechodzimy od razu do linii defensywnej i zaczynając od prawej strony prawego obrońcy, u mnie jest to Kieran Trippier znowu z Newcastle United.
U mnie podobnie, chyba wszystko jasne. Świetny zawodnik, świetny sezon.
No, myślę, że Kieran, który nie był po prostu niechciany w Atletico, przyszedł do Newcastle, zgarnął opaskę kapitańską, a przeznaczyło się na to, że miał prawie 12 asyst, jeśli chodzi o statystykę expected assists, a dodatkowo w obronie był niesamowity i myślę, że ciężko znaleźć teraz nawet na świecie lepszego prawego obrońcy niż Kieran Trippier. Zawsze mówiliśmy w Premier League, że jest to Trent Trent Alexander-Arnold, ale w tym sezonie Trippier pokazał w ogóle inny poziom, którego chyba wcześniej nie widzieliśmy na prawej stronie.
No tak, jeszcze swoją drogą Newcastle United ogólnie niedawno wiadomo, fundusze, środki arabskie doszły do klubu, aczkolwiek zawodnicy za setki milionów nie zostali tam ściągnięci wcale, więc drużyna jest budowana bardzo fajnie, bardzo ciekawy projekt, podobnie jak Manchester City sprzed laty, prawda, bo też tam zawodnicy za setki milionów nie przychodzili, tylko małymi kroczkami po prostu drużyna zbudowała się naprawdę solidna.
Tak. No tutaj Kieran Trippier był bardzo ważnym elementem, a też był ściągnięty za bagatela małe pieniądze, bo za taką klasę piłkarza myślę, że teraz jeśli Newcastle chciałoby go sprzedać, myślę, że tam, chociaż to jest też wiekowy piłkarz, bo powyżej 30, to myślę, że 60-70 milionów mogliby na spokojnie za niego prosić, bo to na jaki poziom wskoczył Anglik, to jest coś niesamowitego w tym sezonie.
No tak, jeszcze miał chwilę, żeby się ograć w lidze hiszpańskiej, także trochę innym środowisku.
No.
Wrócił do Anglii i rzeczywiście jego powrót do formy jest spektakularny.
Więc przechodzimy od razu do środka i od razu wyznaczymy dwójkę. U mnie jest to Ruben Dias z Manchesteru City oraz William Saliba z Arsenalu. Po prostu dwie wielkie ściany, które blokowały w swoich blokach defensywnych dostępu do bramki.
Dokładnie, u mnie jest bardzo podobnie, właściwie tak samo. Generał środka obrony Manchesteru City i generał środka obrony Arsenalu, Saliba oraz Dias. Także chyba nic do dodania nie mamy, po prostu bronią się wynikami.
No tak, Dias od kilku sezonów, od kiedy przyszedł do Manchesteru City, jest mianowany obok Virgila van Dijk'a w przyszłości jako najlepszy środkowy obrońca Premier League, co roku no, każdy mecz to jest potwierdzenie tego, że Ruben Dias to jest jeden z najlepszych obrońców na świecie. William Saliba, debiutancki sezon w Arsenalu po tułaniu się na wypożyczeniach, czy to w Saint-Étienne, czy to w Olympiku Marsylia, gdzie już w Marsylii też pokazał się bardzo dobrze, bo był chyba tam wtedy w tym sezonie Ligi Francuskiej jako chyba młody zawodnik sezonu, albo też się załapał do jedenastki sezonu, przyszedł do Arsenalu i w duecie z Gabrielem Magalhãesem naprawdę kontuzja Saliby pod koniec sezonu myślę, że mogła wypaczyć wynik mistrzostwa w Premier League.
To prawda, to prawda. Też warto jeszcze dodać, że u Rubena Diasza poza świetnymi umiejętnościami boiskowymi jeszcze wyróżniają się cechy przywódcze, także jest ewidentnie generałem środka obrony. A jeśli chodzi o Salibę, no to widocznie Mikel Arteta miał na niego pomysł, więc nie został ściągnięty bez powodu.
No tutaj jeśli chodzi o Williama Salibę, no to wszyscy wiedzieli, że to jest bardzo młody chłopak z bardzo dobrym kunsztem, nie tylko jeśli chodzi o formację defensywną, ale też wyprowadzenie piłki, takie jakby przejście na szóstkę, ale tutaj nie spodziewałbym się chyba na samym początku sezonu, że William Saliba zrobi aż taką furorę i to on będzie jakby najbardziej klasową postacią, jeśli chodzi o defensywę Arsenalu. I myślę, że od razu złapiemy lewego obrońcę. U mnie jest to Nathan Ake z Manchesteru City.
U mnie jest to Zinchenko, może troszeczkę bardziej ofensywny defensor, aczkolwiek świetny sezon Arsenalu, świetny sezon Zinchenki.
Tak.
Przejście City do Arsenalu zrobiło dla niego moim zdaniem bardzo dużo miejsca, przestrzeni i więcej kreatywności na boisku, Także świetny zawodnik, dlatego chciałem go wyróżnić.
Mhm. Na pewno Zinchenko był lepszy w tym sezonie niż Tierney, kiedy przychodził do Arsenalu, tylko że problem z Zinchenko jest taki, że cały czas to z przodu jest na pewno mocny obrońca, ale z tyłu nie wystrzega się błędów i ostatnie kolejki Premier League to pokazały, bo dużo baboli ze strony Ukraińca. Ja wskazałem Nathana Ake, bo oprócz tego, że był naprawdę solidny na lewej obronie, gdzie wiadomo w połowie sezonu odszedł João Cancelo przez czy to problemy w środku zespołu, czy to jakieś kłótnie, czy to przez formę, nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić, nie jesteśmy w zarządzie, ale trzeba było załatać tą lewą obronę i świetnie poradził sobie Nathan Ake, gdzie zrobił niesamowity progres, bo kojarzyliśmy go tylko z tego, że był środkowym obrońcą rezerwowym, grającym w FA Cup czy w Carabao Cup, a postawiony został na lewej obronie. Nie jest to jego nominalna pozycja, ale też nie można powiedzieć, że lewa obrona że to był jego pierwszy raz na lewej obronie, ale poradził sobie znakomicie i z tyłu bardzo dobry defensywnie i z przodu też radził sobie świetnie i zagrzał sobie miejsce na tej lewej obronie w City. Nawet myślę, że ten Rico Lewis, który powoli dobija się do pierwszego składu Manchesteru City, dalej myślę, że nie będzie mógł zagrozić Holendrowi.
Tak, jeszcze wracając do Tierneya, były ogólnie duże oczekiwania co do tego piłkarza, aczkolwiek Zinchenko, no udało mu się wygryźć go ze składu, także jednak to o czymś świadczy, prawda? Też ta obrona Arsenalu, jeśli chodzi o pierwszą połowę sezonu, była bardzo dobra, rewelacyjna, mimo wszystko, że ten lewy obrońca lekko bardziej ofensywny był w składzie. Wiadomo, też krótka ławka rezerwowa, lekka zadyszka i pod koniec sezonu niestety Arsenal, czy niestety. Kibicowałem im z tego względu, że po prostu dawno nie osiągnęli takiego szczytu formy, jaki mają w tym sezonie, tak? Chciałem, żeby wygrali Premier League, rzeczywiście nie udało się. Aczkolwiek myślę, że był to bardzo dobry sezon, jeśli chodzi o całą drużynę Arsenalu i w tym Zinchenka również.
To myślę, że jeszcze poruszymy pod koniec, gdy będziemy mówili o tym, jak wyglądała tabela na sam koniec.
Jasne.
Przechodząc do linii pomocy, no to teraz kolejny zawodnik u mnie, jeśli chodzi o prawe skrzydło, bo akurat ja gram z formacją 4-4-2, moją jedenastkę, u Olka jest to 4-3-3 i u mnie prawym pomocnikiem jest Bukayo Saka.
To jest. No u mnie w środku pola może zacznę od szóstki, jest to Rodri, Hiszpan z Manchesteru City, prawdziwy generał, prawdziwa skała, po prostu rewelacyjne rozegranie piłki, rewelacyjny odbiór w środku pola, także myślę, że idealna szóstka na lata dla Manchesteru City i typowy zawodnik, jeśli chodzi o tą pozycję na świecie.
No ja Rodriego też mam w swojej jedenastce, to mogę od razu tutaj zdradzić, że od razu napomknę do tego, co mówił Olek, naprawdę chyba jedna z najlepszych szóstek na świecie i jeśli na przykład taka Barcelona szukałaby zastępstwa Busquetsa, to Hiszpan byłby idealnym zastępstwem, bo oprócz tego, co robi w rozegraniu, co robi w defensywie, to też był znany z tego, że kilka pięknych bramek zdobył, bo praktycznie każda bramka Rodriego to był albo piękny strzał po ziemi z 20 metrów, albo samo okienko, więc Rodri naprawdę w tym sezonie, oprócz tego, co wiedzieliśmy, czyli gość z niesamowitą wizją i niesamowitą grą, jeśli chodzi o odbiór piłki, to jeszcze pokazał, że z przodu też naprawdę ma bardzo dobre predyspozycje.
No chociaż
A wracając do Bukayo Saki, najlepszy sezon Bukayo Saki w Arsenalu. Nic dziwnego, że na Transfermarkcie jest już warty ponad 100 milionów euro.
Wychowanek Arsenalu naprawdę coraz lepiej się rozwija, coraz więcej szans dostaje w porównaniu do poprzednich sezonów i w tym akurat można powiedzieć, że był największą gwiazdą całego tego Arsenalu. Myślę, że kibice będą mieli jeszcze z niego pociechę na długo, bo sprawia wrażenie gościa, który z tego Arsenalu nigdy nie odejdzie, no chyba że to będzie jakaś niesamowita oferta z klubów typu Real Madryt i tak dalej.
To prawda, aczkolwiek uważam, że ten młody Anglik rzeczywiście zakorzeni się w Arsenalu na dłużej.
Myślę, że następnym piłkarzem, który chyba u naszej dwójki się pojawił, to wcześniej wspomniany Belg Kevin De Bruyne.
Tak jest.
Więc tutaj, no, klasa sama w sobie. Tutaj jakby jeśli chodzi o Kevina De Bruyne, nie trzeba dużo mówić. Wyniki napastnika, którego będziemy omawiać później, czy ogólnie wynik mistrzostwa Manchesteru City, to jest głównie zasługa tego człowieka.
Całego sezonu zresztą. Też jest szansa na potrójną koronę jeszcze.
Tak, ale to już wiemy od tylu lat, że Kevin De Bruyne to jest jeden z najlepszych środkowych pomocników na świecie i cały czas nam to udowadnia, cały czas niesamowite liczby, czy to bramki, czy to asysty i wizja pola, której no, chyba nikt nie ma na świecie obecnie.
To prawda, jeśli chodzi o takich zawodników jak właśnie Kevin czy Luka Modric, to też nie musimy raczej wyjaśniać i tłumaczyć, dlaczego wyróżniamy właśnie ich w naszych jedenastkach. Po prostu są to geniusze, już od lat udowadniają swoją grą na boisku pozycję w światowym rankingu środkowych pomocników.
Bo możemy, wiadomo, możemy jakby wyróżniać takich zawodników jak powiedzmy Kaoru Mitoma z Brighton, ogólnie z Brighton pomoc, czyli McAllister, Caicedo, ale tutaj chyba trzeba bardziej wskazać to, kto był naprawdę najlepszy, a nie kto zrobił największy progres i jak nas najbardziej zaskoczył, bo wiadomo, Kaoru Mitoma, generalnie sezon Brighton to było top of the top, ale no musimy po prostu jakby wskazywać to, kto był najmocniejszy i kogo naprawdę ciężko by było wyrzucić z tej jedenastki, a nie gości, którzy wiadomo zagrali świetny sezon, ale to jeszcze może nie jest ten pułap.
Mhm. McAllister. Tak jest. Jasne. Do tego również przejdziemy. Mhm.
I ostatnim u mnie w linii pomocy jest Martin Odegaard, bo myślę, że obok Bukayo Saki to był najlepszy zawodnik Arsenalu w tym sezonie. Jeśli chodzi o liczby, też zaskoczył totalnie, bo Martin Odegaard zawsze był takim pomocnikiem, który robił furorę w środku, naprawdę duży zamęt, no, norweskie tornado małe, ale nie przekazywało się to na liczby, a w tym sezonie bardzo często mieliśmy sytuację, że Granit Xhaka asystował przy bramce Martina Odegaarda i potrafiło być to w przeciągu kilku minut w jednym meczu i Martin Odegaard po prostu do swojej gry dołożył liczby, więc tutaj ciężko go nie wyznaczyć do jedenastki sezonu.
To prawda, bardzo dobry przegląd pola, bardzo dobry, kreatywny, bardzo, bardzo kreatywny zawodnik. Myślę, że jest to rzeczywiście kluczowa postać, jeśli chodzi o całą grę Arsenalu w tym sezonie, jak już wiemy, jak już omawialiśmy to wcześniej, jeszcze będziemy omawiać Arsenal, ten sezon zakończył na drugim miejscu Premier League, także bardzo wysoko.
Jest to młoda drużyna, jest to młody zawodnik, aczkolwiek jest już kapitanem, także to o czym świadczy.
Tak. A u ciebie kto jest jeszcze w linii pomocy?
Również Martin Odegaard, dlatego od razu przeszedłem już do...
A, Odegaard. A, jasne.
Tak jest.
Okej. Dobra, to przechodzimy, myślę, do formacji ofensywnej i wiadomo, kto musi tutaj być. Erling Haaland.
Tak jest.
No tutaj myślę, no zawodnik sezonu i to nie tylko naszym okiem, nie okiem ekspertów.
Premierowy sezon w Premier League.
No wszyscy wiedzą, że to nie jest zawodnik tylko w Premier League najlepszy.
Tak.
Tylko to był zawodnik tego sezonu, jeśli chodzi o całą światową piłkę. No nikt tak nie wszedł z takim impetem do jakiejkolwiek ligi, do ligi, która miała go zjeść, do ligi, w której miał się nie przebić przez granicę 15 bramek i miał walczyć z Darwinem Nunezem, który z nich będzie lepszym napastnikiem, ale po tym sezonie chyba wiemy, że na Erlinga Haalanda nie ma mocnych i może długo nie być.
To prawda, liga miała go zweryfikować, aczkolwiek no też oczywiste było, że jednak te gole będą, bo jest to już zawodnik klasy światowej, ale czy pobije rekord Premier League i ogólnie Ligi Angielskiej, czy ktoś się tego spodziewał? Niekoniecznie, także a udało mu się to zrobić już w pierwszym sezonie, także warte wyróżnienia na pewno.
Właśnie. Przyjść w pierwszym sezonie i do takiej ligi jak Premier League i zrobić od razu, bić wszystkie rekordy, jakie się da, bo to były rekordy hat-tricków, bo to były 3 hat-tricki z rzędu w domowych spotkaniach. To jest rekord bramek, jeśli chodzi o sezony Premier League i to nie jest tylko, gdy Premier League ma 38 kolejek, ale też jak miało 40 kolejek, więc tak, za Shearera, tak.
Tak, za Shearera jeszcze, prawda? Tam wszystko pobito.
Shearera i Cole'a chyba, z tego co pamiętam, więc naprawdę Erling Haaland no, musiał być tutaj wyróżniony i to jest nasz, myślę, że nie tylko mój, ale i Olka zawodnik sezonu, jeśli chodzi o Premier League.
Tak, kolejny wybitny Norweg w naszym zestawieniu.
Tak. I drugim u mnie napastnikiem, bo tak jak mówiłem, u mnie jest dwóch napastników, Harry Kane. Wiadomo, Tottenham sobie nie poradził w tym sezonie, bo nie ma nawet europejskich pucharów dla drużyny z Londynu, ale no Harry'ego Kane'a trzeba tutaj odznaczyć, no bo gość strzelił bramkę, z tego co dobrze pamiętam, w 26 kolejkach. To jest kompletnie statystyka. Gdyby nie Erling Haaland, byśmy mówili, że Harry Kane był najlepszym zawodnikiem w tym sezonie. Ale tak, przyćmił Haaland tutaj każdego i Harry Kane cały czas, chociaż Tottenham wygląda jak wygląda, to dalej pokazuje, że to jest najlepszy angielski napastnik i nigdy nie można lekceważyć tego gościa.
Tak, przyćmił trochę. Na pewno jest to piłkarz światowej klasy, szkoda, że żadnego trofeum jeszcze nie udało mu się zdobyć.
A co do tego będziemy, myślę, że jeszcze się odnosić, bo z tego, co mówią plotki, odmawia wszystkim, tylko chce Manchesteru United. I tak jak mówiłem wcześniej, że Manchesterowi United przyda się dziewiątka, to myślę, że Harry Kane byłby idealną opcją. Tylko rzecz taka, czy w tym Manchesterze United będzie opcja zgarnięcia trofeum. Bo przy tak grającym Arsenalu i City myślę, że United może znowu się tylko o trzecie miejsce otrzeć.
Tak na dobrą sprawę to jeszcze w tym sezonie mają szansę zdobyć trofeum, bo czeka ich finał Pucharu Anglii.
Zależy.
Aczkolwiek no, mecz będzie z Manchesterem City, także
Tak. Myślę, że tutaj chyba nie ma co dyskutować, że potrójna korona będzie.
dla Guardioli, zgadza się.
Tak, kolejna potrójna korona Guardioli i tutaj myślę, że bez dyskusji, a jak jeszcze u ciebie jest w ataku?
W mojej formacji ofensywnej znajduje się jeszcze Jack Grealish, który zaczął się w końcu spłacać te ponad 100 milionów. W końcu zaczęło grać.
Jak wiemy, był to zawodnik, który grał często pod faul, teraz jest to bardzo, bardzo dużo dryblujący zawodnik, kreatywny, rzeczywiście bardzo duże zamieszanie w polu karnym przeciwnika robi w każdym meczu praktycznie, czy to jest Liga Mistrzów, czy to jest Premier League. Jednak Phil Foden siedzi na ławce rezerwowej w pierwszych minutach, ewentualnie jest zmiennikiem dla Jacka, także to też o czymś świadczy, prawda?
Tak, no ja mam Grealisha, jeśli chodzi o wyróżnienia, bo sobie też wyróżniłem trzech gości, którzy jakby są u mnie na ławce, bo nie załapali się do jedenastki, ale Jack Grealish po prostu pierwsza połowa sezonu nie sprawiała tego, że można by było nazwać Jacka Grealishem do jedenastki sezonu, ale to, co robi po mundialu i to, jaką formę złapał w Lidze Mistrzów z Realem, to, co grał, to jest niesamowite też, bo myślę, że to on był najbardziej tak by wyznaczającym się piłkarzem, taką największą gwiazdą, bo w statystykach jest, że to jest Anglik z największą ilością wykreowanych sytuacji w historii Ligi Mistrzów. Nawet pobił Davida Beckhama za czasów Realu Madryt, więc to już jest jakaś statystyka, która naprawdę może odzwierciedlić to, jakim Jack Grealish stał się piłkarzem w drugiej połowie tego sezonu. I u ciebie chyba jeszcze jeden piłkarz jest.
Tak, Marcus Rashford, piłkarz, który rzeczywiście po mundialu wystrzelił, strzelał gola za golem, także z tego względu chciałem go wyróżnić, po prostu też jestem kibicem Manchester United, jeśli chodzi o Premier League, także dlatego może też tak, jeśli chodzi o Davida De Gea i Marcusa Rashforda, się uśmiechnąłem w ich kierunku i umieściłem ich w swojej jedenastce. Robił wrażenie, bardzo głośno było o nim, że w końcu złote dziecko angielskiej piłki, kolejny już po Wayne Rooneyu, w końcu zaczyna błyszczeć.
No Marcus Rashford, no po mundialu, właśnie ten okres po mundialu to był naprawdę prime time Marcusa Rashforda. Nie pamiętam, żeby w ogóle kiedykolwiek w Manchesterze tak grał.
A siedział już tam dosyć długo, prawda?
Trzy nagrody gracza miesiąca, gdzie mamy wiadomo, w Premier League Erlinga Haalanda, a to Marcus Rashford zgarnął te nagrody zamiast niego. To już świadczy o tym, że Marcus Rashford naprawdę zagrał świetny sezon. Teraz ta końcówka przez tę kontuzję i trochę po prostu słabszą dyspozycję, nie tylko jego, ale całego Manchesteru po prostu, no moim jakby byłby 12.
Całego Manchesteru.
zawodnikiem, tak bym to nazwał. I jeszcze jednym zawodnikiem, którego chciałbym wyróżnić, jest na pewno Mohamed Salah, bo chociaż Liverpool załapał się tylko do Ligi Europy i zagrał, no można to powiedzieć, słaby sezon, no bo to Liverpool to jest marka, która powinna zdobywać Ligę Mistrzów co sezon, a tak, to było bardzo, bardzo słabo to wyglądało i dobrze, że przynajmniej te europejskie puchary są, ale to dzięki głównie Mohamedowi Salahowi, bo po raz kolejny, tak jak mówię, Haaland przyćmiewa innych napastników, ale trzeba podkreślić, że Salah ma świetne liczby i to nie da się tego mu odebrać, bo Mohamed Salah to jest chyba największa siła tego Liverpoolu, bo tak jak mieliśmy kiedyś ten trio Mane, Firmino i Salah, tak Firmino już odchodzi i był już dość podstarzały i niewykorzystywany przez Jurgena Kloppa.
No tak, a ten początek, środek tabeli wręcz można powiedzieć Premier League. Wchodził z ławki ewentualnie.
Mane odszedł, Jota był długo kontuzjowany, Dias też był kontuzjowany i ktoś musiał wziąć to na plecy. Zrobił to Mohamed Salah i zrobił to, myślę, że wystarczająco, bo przynajmniej europejskie puchary w Liverpoolu będziemy mieli.
Tak, jeszcze też Liverpool, pamiętajmy o tym, że ma młodziutkiego Cody'ego Gakpo oraz Darwina Nuneza, który wbrew pozorom jednak był kluczowym zawodnikiem, jeśli chodzi o te pierwsze mecze Liverpoolu, rzeczywiście słabsze mecze Liverpoolu w pierwszej połowie sezonu. Wyróżniał się, mimo że nie miał tych liczb jak Erling Haaland, aczkolwiek uważam, że ta nagonka na Darwina była niepotrzebna i dosyć taka zbędna, uważam.
Nie. Darwin to jest, jakbym miał nazwać, to jest chyba najbardziej zhejtowany zawodnik w tym sezonie Premier League, a myślę, że nie powinien być, no bo wiadomo, Erling po prostu wyleciał w orbitę i gościa się nie da dogonić, a Nunez zagrał po prostu dobry sezon.
Pokrzywdzony. Przyćmił każdego.
Wiadomo, że zmarnował bardzo dużo sytuacji, ale jeśli ktoś by zajrzał w statystyki, to Haaland też zmarnował wiele setek, tylko to, kto podaje Haalandowi, a kto podaje Nunezowi w tym sezonie, było po prostu dużą różnicą, tak samo jak kiedyś się mówiło, jak Lewandowski strzelał po 40 bramek w Bayernie, że w Polsce nie ma kto mu podać. I mamy taką samą sytuację, myślę, że w przypadku Darwina Nuneza, no wiadomo, że można wejść na YouTube'a i zobaczyć 5-minutową kompilację zmarnowanych setek z tego sezonu, ale większość sytuacji też starał się wykończyć.
Tak jest. Mhm.
Bramki ma. To nie było tak, że to była totalna klapa i to były, nie wiem, 4 bramki, jedna asysta przez cały sezon, tylko ponad 10 bramek zdobył.
To prawda.
Naprawdę tutaj trzeba pochwalić Darwina Nuneza, że wokół tego hejtu nie znikł, bo mamy zawodników typu Duszan Vlahović, którzy sobie moim zdaniem nie poradzili z hejtem. Od kilku lat hejtowany jest Alvaro Morata, który też sobie z tym nie radzi. Po prostu bardzo dużą furię łapie i po prostu chce skończyć sytuację, a nie wychodzi mu to, więc myślę, że tutaj trzeba Darwina jeszcze pochwalić.
Potencjał jest, zobaczymy, jakie wzmocnienia Liverpool dokona w letnim oknie transferowym, bo też...
Jest. I przechodzimy do miejsc w tabeli, myślę.
Mhm.
No to jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, wygrywa od spadkowiczów?
Czy może zaczniemy od spadkowiczów i tak od dołu do góry pójdziemy?
Możemy tak zrobić.
No.
No to spadek Southampton, które było już wcześniej zapewnione, że odpadnie i było w sumie w tych predykcjach drużyn, które spadną, ale dwóch drużyn, które razem spadają ze świętymi, myślę, że się nie spodziewaliśmy na początku sezonu, bo jest to Leeds oraz Leicester.
Tak jest, Leicester, czyli jeszcze sprzed kilku lat mistrz Anglii, który utrzymywał się zazwyczaj w środku tabeli Premier League. Rzeczywiście w tym sezonie no, spada z ligi, także będą musieli walczyć o powrót w Championship. Jeśli chodzi też o Southampton, jeszcze warto zaznaczyć, że oni od kilku lat też wahali się na tej linii właśnie, albo spadną, albo nie spadną, aczkolwiek udawało im się utrzymywać dotychczas. No w końcu musieli spaść.
No w tym sezonie czegoś zabrakło. Myślę, że jeśli chodzi o Southampton, to trzeba tylko pochwalić Jamesa Warda-Prowse'a za ten sezon i myślę, że tylko wielka miłość do tego klubu zatrzyma go w Championship, bo myślę, że to jest gość na spokojnie środek tabeli w Premier League. Jeśli chodzi o Leeds, to Leeds po prostu miało bardzo duży problem, jeśli chodzi o posadę trenerską, utrzymanie tego, co mają. Przychodził kolejny trener, robił niesamowitą ekspansję na rynek amerykański, bo był Weston McKennie, Tyler Adams, było wielu tych reprezentantów z USA, a kadra była głównie młoda, niedoświadczona, ale ci młodzi robili naprawdę sporą różnicę, na przykład Wilfried Gnonto, który naprawdę zrobił furorę, jest Jackson Summerville, który też naprawdę, jeśli chodzi o Leeds, to tymi młodymi stała w tym sezonie, ale ci młodzi nie zapewnili tego utrzymania.
Mhm.
Słaby sezon Iliana Meslier, jakbym musiał wskazać na przykład jednego z winowajców, no to bramkarz francuski w tym sezonie się kompletnie nie popisał. I myślę, że o Leeds nie ma też co dużo mówić, bo chyba najwięcej trzeba powiedzieć o Leicester, bo to nie jest drużyna, która powinna spadać z Premier League.
Tak.
To jest drużyna...
No jest to drużyna, która ma takich zawodników jak Maddison, Tielemans, Vardy, także no.
Tak. Tak. Myślę, że zostanie bardzo rozkupiona, bo oprócz tam wiadomo Soyuncu, który chyba już był potwierdzony do Atletico Madryt, wiemy, że Tielemans ma odejść, Maddison musi odejść, bo to był najlepszy zawodnik w tym sezonie.
Mhm. No to nie jest zawodnik na Championship, nie oszukujmy się.
Tak, no to w większości to jest kadra, która to jest, widziałem statystykę, że to jest kadra, najdroższa kadra, która kiedykolwiek spadła z Premier League. To jest ponad 400 milionów w zawodnikach, a oni spadli z Premier League i to nie było tak, że po prostu na samym początku zagrali tragicznie i potem nie mogli się podnieść, chociaż wyniki były, tylko cały sezon była kompletna stagnacja. To nie było Leicester, które pamiętamy, walczące do ostatnich chwil i ciężko stwierdzić, co mogło być tego powodem.
Mhm.
Myślę, że po prostu wielka taka przebudowa musi tam zajść.
Na pewno Leicester musi sobie pluć w brodę po tym sezonie.
No, myślę, że gdyby ktoś, powiedzmy, jakieś 10 lat temu powiedział, że Leicester w ciągu tych 10 lat wygra Premier League i spadnie z ligi, myślę, że każdy by to wyśmiał.
To prawda.
A no totalnie dziwna sytuacja, kadra też jakaś strasznie polepiona.
Ze skrajności w skrajność.
No w Leicester naprawdę trzeba przebudowy i myślę, że na tym moglibyśmy zamknąć temat spadkowiczów.
Mhm. Jasne.
A przechodząc, jeśli mówimy od dołu do góry, no to poruszymy jeszcze temat, wiadomo, Chelsea, która sobie totalnie nie poradziła w tym sezonie, ale to już wiemy od dawien dawna, że przebudowa Teda Boehly'ego dopiero trwa i myślę, że w następnym sezonie będziemy mieli jej efekty, bo jeśli Chelsea powtórzy ten sezon w następnym sezonie, no to będziemy musieli mówić o jakimś błędzie logistycznym, bo naprawdę to inaczej tego nie będzie można nazwać.
No tak. Setki milionów wydane. To prawda. To prawda.
I tak jak wcześniej wspominaliśmy, Tottenham też jest bez pucharów. Tottenham zajął 8. miejsce, zagrał po prostu średnio słaby sezon, bo mieli momenty naprawdę, gdzie grali świetną piłkę, przecież oni dalej Pep Guardiola nie może wygrać z Tottenhamem, jeśli chodzi o stadion w Londynie, więc to są takie momenty, w których Tottenham naprawdę dawał sobie radę, ale bardzo głupio wypuszczał punkty, tracił bramki w końcówkach i to się złożyło na to, że oni zajęli 8.
Mhm.
miejsce, a 7. miejsce ma Aston Villa Unai Emery'ego. To, co zrobił Hiszpan w tym sezonie, jeśli chodzi o zespół Aston Villa, to, co poukładał, niesamowite to było, że on wyciągnął zespół, który myślę, że w tym sezonie powinien walczyć jakieś 14., 15.
Tak jest. Objął stery.
miejsce, bo kadra była w porządku, ale nie potrafiła jakby przełożyć tego na wyniki. Przyszedł Unai Emery i chyba od przejścia Unai Emery'ego Aston Villa jest czwarta albo piąta w tabeli, więc fajna historia, że na Aston Villa w końcu w europejskich pucharach. Wiadomo, że to jest Liga Konferencji Europy, której nie każdy jakby Nie każdy ją przedstawia jako ważne trofeum, ale myślę, że dla kibiców Villans będzie to naprawdę ciekawa historia.
No tak, też warto dodać, że mają bramkarza roku, Emiliano Martineza, mają też Philippe Coutinho, czyli takie nazwisko, które jednak jest no, w piłce już od dawna bardzo znaczącym się, liczącym się nazwiskiem.
Tak. Mówię.
Ale jeszcze chciałbym na sekundę wrócić do Chelsea, ponieważ tam setki milionów dolarów, no w sumie tak, bo to jest Amerykanin, zostały wydane na zawodników ofensywnych, a jeśli chodzi o defensywę, no to Christensen przeszedł do Barcelony, rewelacyjny sezon. Rüdiger poszedł do Realu, bardzo dobry sezon, także tam trzeba jeszcze będzie, myślę, że dołożyć do tego jakiegoś klasowego środkowego obrońcę, mimo że Koulibaly, wiadomo, znalazł miejsce w Chelsea, aczkolwiek nie jest już to ten sam Koulibaly, co jeszcze sprzed laty w Neapolu.
A Azpilicueta odchodzi, bo skończył chyba, było pożegnanie Azpilicuety.
Chyba tak.
Fofana zagrał słaby sezon, Thiago Silva nie wiadomo, chyba przedłużył kontrakt, ale to też będzie ostatni rok w Chelsea, więc naprawdę tam z tyłu coś musi się dziać, bo z bramkarzem też problem był Mendy, zagrał tragicznie, przyszedł Kepa, grał niby równo, ale no, nie no, Kepa to wiadomo, to jest w ogóle inny poziom niż to, co było wcześniej, ale to też nie jest poziom na Chelsea moim zdaniem.
Mhm. Ale wrócił też do formy, też bez porównania, jeśli chodzi o to, co było przed.
To jest poziom na taki Brentford, może, coś takiego.
No tak. To prawda. No też drużyna Chelsea nie może liczyć, jeśli chodzi o środek obrony, na 40-letniego Davida Silva.
No właśnie, więc tutaj trzeba po prostu jakichś zmian w Chelsea. I a propos zmian i dobrego ustawienia, to co? Nie, bo mnie wkurwiłeś.
Thiago Silva, nie Davida Silva.
Powiedziałem Davida Silva?
On powiedział Davida Silva? Nawet nie wyłapałem.
Ja też nie. Znaczy, no to najwyżej zrobi gwiazdka Thiago, no to nie chuj.
Chuj, wkurwiłem się. Bo nie wiedziałem, czy to do mnie było.
No mogliśmy jechać, no.
Uważaj, no.
Dobra. To wracamy do Brighton.
No, powiem, że jeśli chodzi o przebudowę, to przejdźmy. Spoko.
Dobra, już kończymy.
Jeśli chodzi o przebudowę, to myślę, że trzeba też poruszyć Brighton, bo tak jak o Liverpoolu już mówiliśmy, jeśli chodzi o drużynę, która jest w Lidze Europy, to Brighton pierwszy raz w europejskich pucharach w historii, świetna robota Roberto De Zerbiego, który przyszedł z Szachtara i poustawiał to, co Graham Potter zostawił i poszedł do Chelsea.
Mhm.
Zrobił z graczy, którzy byli bardzo średni, klasowych zawodników, z młodzieżowców typu Enciso też, zawodników na miarę Premier League, Kaoru Mitoma, Caicedo, Moises Caicedo, McAllister. Myślę, że można wymieniać i wymieniać, a efekty są takie, że szóste miejsce w tabeli i Brighton wita się z Ligą Europy.
Jasne. Pytanie, jak ta kadra będzie wyglądała w przyszłym sezonie, ponieważ wiesz, myślę, że ci zawodnicy będą bardzo mile widziani i przez różne drużyny na rynku transferowym w wakacje, chociażby McAllister, czy ci zawodnicy, których oczywiście wymieniłeś. Także zobaczymy, czy utrzymają ten poziom w przyszłym sezonie i rzeczywiście w tych europejskich pucharach, a konkretnie w Lidze Europy uda im się namieszać.
Myślę, że Roberto De Zerbi to poukłada. Świetna robota w Szachtarze i tylko w Brighton to potwierdził. I jeśli chodzi o zespoły, które są w Lidze Mistrzów, no to zaczniemy od czwartego miejsca Newcastle, o którym już mówiliśmy, bo w 11 sezonu kilku zawodników się u nas pojawiło, więc jeśli trzeba to było jakoś skwitować, to Eddie Howe, głowa tego całego przedsięwzięcia i naprawdę to była świetna po prostu robota.
Mhm. Tak jest. Chapeau bas.
Widać, że ten projekt jest dobrze zarządzany i trzeba po prostu podkreślić to, że Newcastle naprawdę może zawojować tą Ligę Mistrzów. To już prawie 20 lat, kiedy ostatnio chyba Newcastle było w Lidze Mistrzów, to były jeszcze czasy Alana Shearera, więc to jest naprawdę szmat czasu dla nas, to praktycznie całe życie, 20 lat.
To prawda, to prawda. Także będziemy śledzić na pewno.
United chyba już omawialiśmy w sumie, tak jak stwierdzaliśmy, mówię, brak dziewiątki, myślę, że ta dziewiątka, jeśli przyjdzie Harry Kane, to może być kompletnie inny United niż znamy, bo z tyłu jest naprawdę świetnie poustawiane.
Tak.
Wiadomo, że w tym środku pola jeszcze coś trzeba by było dodać, bo jest Casemiro, ale Casemiro jest wspomagany Fredem i McTominayem, no chyba, że no jeszcze Bruno Fernandes, no to jest wiadomo, wyższej klasy zawodnik,
Mhm. Myślę, że Jude Bellingham by się tam sprawdził idealnie, aczkolwiek nie jest łączony z tym klubem raczej.
ale wiemy, gdzie będzie Jude Bellingham.
Tak, no to prawda.
Ja się bardzo cieszę. I
Ale też jeśli chodzi o napastnika, też ewentualnie poza Harrym Kane'em myślałem o Wiktorze Osimhenie, który by pasował do Manchesteru United.
tak, ale myślę, że Napoli go nie odda. Nie jeszcze w tym sezonie. Myślę, że to jeszcze...
Albo za ile?
Za ile? 150.
No.
Coś przynajmniej tego. Ale United stać na takie transfery.
To prawda.
I najmocniejsza dwójka to były dwa zespoły, które kompletnie wyznaczyły nowy poziom, jeśli chodzi o granie w Premier League. Arsenal i City. Arsenal, które było prawie cały czas pierwsze i mówię, te ostatnie tygodnie, brak Williama Saliby, głupie straty punktów, porażki z zespołami ze środka tabeli. Jakby koniec sezonu pokazał, kto powinien być mistrzem, a kto nie.
Mhm.
Wiadomo, wszyscy chcielibyśmy chyba, żeby to Arsenal zdobył, bo młoda kadra, fajnie to wyglądało, wspomnienia do tego starego Arsenalu z Thierry Henry, ale to Manchester City pokazał, kto jest mistrzem Premier League.
No to prawda, tak jak już wcześniej też zaznaczałem, krótka ławka rezerwowych.
No.
Było do przewidzenia, że w trakcie sezonu, aczkolwiek i tak późno się to wydarzyło, że będzie tam jednak jakaś zadyszka, prawda?
To tak.
A jeśli chodzi o Manchester City, no to dojechał do końca już nie po raz pierwszy, nie pewnie po raz ostatni, także
No bo tutaj mówię, no będziemy mieli jeszcze finał Ligi Mistrzów. My to nagrywamy w piątek, więc jutro jeszcze jest finał Pucharu Anglii, w którym United zmierzy się z City i nie widzimy innego scenariusza niż nie będzie to wygrana The Citizens.
Pucharu Anglii. Tak.
I mówię, w Arsenalu myślę, że najbardziej zaważył William Saliba oraz to, że pod koniec właśnie w tych ostatnich kilku kolejkach był mecz z Manchesterem City o te 6 punktów, który myślę, że podciął skrzydła już totalnie i Arsenal nie mógł się z tego podnieść, ale myślę, że walka tych dwóch drużyn w następnym sezonie będzie znakomita i warta oglądania.
Mhm.
Ja chyba już dziękuję wam za to wszystko. Dziękuję ci, Olku, też za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.